Orędzie czterysta osiemdziesiąte drugie. San Marco, Udine, dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Wyrocznia Pana. Moi synowie najmilsi, uczestniczycie dziś w wielkiej radości Kościoła Niebieskiego i Ziemskiego, który zjednoczony z chórami anielskimi upada na twarz w akcie głębokiej adoracji przed Jezusem Chrystusem, Królem Wszechświata. Jezus Chrystus jest Królem, ponieważ jest odwiecznym Słowem, jedynym Synem Ojca, obrazem Jego istoty, odblaskiem Jego chwały. Przez Niego wszystko zostało stworzone. Cokolwiek zatem istnieje oprócz Boga, podlega Jego królewskiej władzy i Jego powszechnemu panowaniu. Wyrocznia Boga dla Pana mego, siądź po mojej prawicy, aż Twych wrogów położę jako podnóżek pod Twoje stopy. Twoje potężne berło niech Pan rozciągnie z Syjonu. Panuj wśród swych nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twej potęgi, w świętych szatach będziesz. Z łona jutrzenki jak rosę Cię zrodziłem. Jezus Chrystus jest Królem także dzięki prawu nabycia. Istotnie, w chwili wcielenia Słowo przyjmuje do swej boskiej osoby naturę ludzką. W tej unii hipostatycznej to, co ludzkie, zostaje wyniesione do jedności osobowej z samym Bogiem. Poprzez dzieło odkupienia dokonane na Kalwarii Jezus wyzwala stworzony świat z niewoli szatana. Był on mu dotąd poddany z powodu grzechu popełnionego przez pierwszego człowieka. Sam Jezus zapłacił na krzyżu cenę należną Bożej sprawiedliwości. Dzięki temu cały świat, uwolniony od złego i na nowo doprowadzony do pełnej wspólnoty życia z Ojcem Niebieskim, podlega królewskiej władzy Chrystusa i uczestniczy w Jego planie jako zwycięzca nad grzechem i śmiercią, dziecko Boże i mieszkaniec niebieskiego Jeruzalem. Jam jest pierwszy i ostatni i żyjący. Byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków i mam klucze śmierci i otchłani. A zwycięzcy i temu, co czynów mych strzeże do końca, dam władzę nad poganami, a rózgą żelazną będzie ich pasł. Jak naczynie gliniane będą rozbici, jak i ja to wziąłem od mojego Ojca i dam mu gwiazdę poranną. Z księgi życia imienia Jego nie wymażę i wyznam imię Jego przed moim Ojcem i Jego aniołami.
Zwycięzcę uczynię filarem w świątyni Boga mojego i już nie wyjdzie na zewnątrz. I na nim imię Boga mojego napiszę i imię miasta Boga mojego, Nowego Jeruzalem, co z nieba zstępuje od mego Boga i moje nowe imię. Jezus Chrystus jest Królem, którego misja polega na ponownym doprowadzeniu świata do doskonałego uwielbienia Ojca. W tym celu oczyści go palącym ogniem Ducha Świętego w taki sposób, że zostanie on całkowicie wyzwolony z mocy złego ducha, z wszelkiego cienia grzechu i otworzy się na niewypowiedzianą radość nowego ziemskiego raju. Ojciec zostanie wtedy uwielbiony, a Jego imię uświęcone przez całe stworzenie. W tym stworzeniu, odnowionym przez doskonałą wspólnotę życia z Ojcem, Jezus Chrystus ustanowi Królestwo Chwały, aby dzieło Jego boskiego odkupienia mogło się zrealizować w całej doskonałości. Duch Święty otworzy serca i umysły w taki sposób, że wszyscy będą mogli doskonale wypełniać wolę Ojca i Syna, aby jak w niebie, tak i na ziemi doskonale wypełniana była Boża wola. Dla osiągnięcia nowych niebios i nowej ziemi trzeba przejść przez bolesne i krwawe doświadczenie oczyszczenia, wielkiego ucisku i kary. Moi najmilsi synowie i dzieci poświęcone mojemu niepokalanemu sercu, posłuchajcie słów waszej niebieskiej mamy. Ona łagodnie was przygotowuje i prowadzi do przeżycia tych wydarzeń. Nadeszły właśnie czasy przepowiedziane wam przez proroka Zachariasza. Uderzę pasterza, a rozproszą się owce stada, bo prawicę moją zwrócę przeciwko słabym. W całym kraju wyrocznia Pana dwie części zginą i śmierć poniosą, trzecia część tylko ocaleje. I tę trzecią część poprowadzę przez ogień, oczyszczę ją, jak oczyszcza się srebro, i wypróbuję tak, jak złoto próbują. I wzywać będzie mego imienia, a ja wysłucham i będę mówił: oto mój lud, a on powie: Pan moim Bogiem. Dzisiaj, kiedy świętujecie liturgiczną uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, zapraszam was do złożenia mu hołdu heroicznej wiary, niewzruszonej nadziei i żarliwej miłości w oczekiwaniu na Jego chwalebny powrót, który doprowadzi was do bliskiego już wyzwolenia.
Boże Pismo potwierdza, że Jezus Chrystus jest świadkiem wiernym, pierworodnym spośród umarłych i władcą królów ziemi. Jezus Chrystus nas miłuje i przez krew swoją uwolnił nas od naszych grzechów i uczynił nas królestwem, kapłanami Bogu i Ojcu swemu. Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen. Uważajcie, oto Jezus Chrystus nadchodzi z obłokami i ujrzy Go wszelkie oko i wszyscy, którzy Go przebili, i będą Go opłakiwać wszystkie pokolenia ziemi. Tak, amen. Jam jest Alfa i Omega, mówi Pan Bóg, który jest, który był i który przychodzi, Wszechmogący. Błogosławię was z radością mamy, która widzi, że jej dzieci coraz bardziej jej słuchają i idą drogą wyznaczoną im przez nią, prorokinię ostatnich czasów, przeżywanych właśnie przez was. Błogosławię was z moim Synem Jezusem Chrystusem, adorowanym dziś w blasku Jego boskiej królewskości. Błogosławię was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.